Stowarzyszenie Koło Gospodyń Wiejskich Baby z Babieńca rozpoczęło realizację projektu Aktywni Seniorzy w gminie Korsze. Projekt skierowany jest do osób powyżej 50 roku życia i obejmuje mieszkańców z gminy Korsze. W piątek odbyło się w Garbnie pierwsze spotkanie.
Chcemy wyjść do osób starszych na terenach wiejskich, które nie mają dostępu do kultury, tak jakby chociażby w naszych Korszach, czyli nie ma bezpośredniego kontaktu z Domem Kultury, z różnego rodzaju imprezami i chcemy po prostu zachęcić ludzi do uczestniczenia w naszych zajęciach. Dzisiaj już po pierwszych zajęciach po prostu czekamy na inicjatywy mieszkańców, co chcieliby w ramach naszego projektu robić. Jesteśmy otwarci na wszelkie propozycje. Zaczynamy od animacji, czyli animacja jest to tak pojęcie względne, że praktycznie wszelkiego rodzaju formy spędzania wolnego czasu możemy zaproponować, od grania w piłkę po naukę śpiewu. Jak również chcemy nauczyć ludzi, zwłaszcza starszych, aby mieli możliwość korzystania ze sprzętu komputerowego.
Projekt zakłada integrację międzypokoleniową i wspólne działania różnych podmiotów z gminy, a w szczególności organizacji pozarządowych, mediów, samorządu, osób prywatnych. Stąd udział wielu partnerów, m.in. stowarzyszeń Koło Gospodyń Wiejskich Baby z Babieńca, Wszyscy Powinni Mieć Równe Szanse z Warnikajm oraz Spółdzielni Socjalnej PROFIT z Mrągowa.
Szkolenia, warsztaty, spotkania i realizacja inicjatyw lokalnych, które będą, że tak powiem, uczestnicy projektu opracowywać w ramach zajęć animacyjnych. Mamy w społeczeństwie obywatelskim media, mamy organizacje pozarządowe, mamy samorząd i uważam, że jeżeli społeczeństwo obywatelskie ma się dobrze rozwijać, to wszyscy muszą współpracować, bez względu na poglądy, bez względu na wyrażane opinie, bo każdy ma jakby swoje prawo do zdania, natomiast musimy współpracować i wtedy to społeczeństwo jest zdrowe. Jeżeli współpracujemy, potrafimy coś zrobić dla siebie, tak, dla naszej społeczności. I taki jest cel tego projektu. Współpracę trzeba budować, dlatego się spotykamy, rozmawiamy, staramy się pewne rzeczy wyjaśniać. Ja tutaj bardzo Państwu dziękuję, że telewizja tutaj lokalna z gminy Korsze i portal dziennikarski jakby włączają się też w tą inicjatywę, Państwo zaczynają po prostu promować i mi się wydaje, że to jest początek jakiejś takiej pozytywnej współpracy w budowaniu tego naszego społeczeństwa obywatelskiego, bo ja sobie nie wyobrażam tego, żeby były realizowane projekty bez udziału lokalnych mediów, bez udziału organizacji czy po prostu jakichkolwiek osób. Ja jestem, że tak powiem, absolutnie osobą, która jest związana z organizacjami pozarządowymi i jestem pozarządowcem i ja będę współpracował, że tak powiem, z każdym po to tylko, żeby realizować cele społeczeństwa obywatelskiego.
Projekt jest finansowany przez wojewodę warmińsko-mazurskiego w ramach konkursów Aktywizacja i przeciwdziałanie marginalizacji osób starszych i kompleksowe wsparcie dla rodzin, w tym dotkniętych dysfunkcją i kryzysem.
A dlatego jakaś rozrywka jest, a nie tylko, że wieś, tylko wie pani, robota w domu i na ogródku, więcej tak nic.
Taka się jest rozrywka wiesia, że żyje się.
A z ludźmi tak, przychodzę, spotykam się, uczestniczę. No tak.
Seniorzy nauczą się przede wszystkim obsługi komputera, podstaw obsługi Facebooka, obsługi poczty elektronicznej, robienia plakatów, pisania pism, bo osoby starsze mają często problem, bo piszą ręcznie, w urzędach też, że tak powiem, lepiej jest widziane, jak jest pismo napisane na komputerze, więc tutaj chcemy jakby pomóc. Poza tym nauczą się organizowania różnych rzeczy, a seniorzy chcą być aktywni, oni siedzą w domach, często nie mają pieniędzy, żeby wyjść poza swoją miejscowość, więc chcemy nauczyć ich opracowywania różnych rzeczy, bo jest dużo projektów w tej chwili w kraju i za granicą dla seniorów, więc chcemy, żeby ci seniorzy potrafili proste rzeczy przekładać, napisać swój pomysł, zrobić, zrealizować i być pomocnym dla społeczności. Poza tym chcemy, żeby ci seniorzy zintegrowali się z młodzieżą, czyli będą spotkania wspominkowe w ramach tego projektu. Seniorzy będą przekazywać swoje doświadczenie dla osób młodych, bo często mówimy tak, że osoby młode, dużo osób mówi, są nic nie warte, siedzą gdzieś tam na ulicy, gdzieś piją piwo, nie mają przyszłości, młodzież nie ma co robić i tak dalej, i tak dalej. Natomiast poprzez projekt chcemy pokazać tej młodzieży, że można pewne pozytywne rzeczy robić i tutaj jakby doświadczenie seniorów ma temu służyć.
Realizacja projektu potrwa do końca roku. Całkowity koszt przedsięwzięcia to prawie 40 tysięcy złotych.